Auto zeszperowane na obu osiach, skrzynia sekwencyjna. To jest dokładnie taki sam samochód, jakim rywalizował w WRC Team Volkswagena, kiedy mieli swój program w rajdowych Mistrzostwach Świata. Teraz za kierownicą tej maszyny, tego sprzętu Adam Małysz. Nim zaczniemy, to może ja poproszę raz jeszcze jakieś brawa dla Adama Małysza! Wyzwanie trudne, trzeba przyspieszyć jak najlepiej, jak najszybciej od zera do prędkości. Zobaczymy jakiej na dystansie 60 metrów, około 60 metrów. Tutaj bardzo ważny jest start z procedury, bardzo ważne jest odpowiednie przewidanie biegów. Słychać już to podtrzymanie, troszkę za niskich obrotów tutaj Adam Małysz, ale będą dwie próby. Oczywiście jeszcze pokazóweczka taka delikatna, ale Adam będzie miał jeszcze tutaj sporo, sporo jazdy. Dajcie mu oczywiście duże brawa! No i za moment Maciej Janowski będzie miał okazję zweryfikować to, co przed momentem zrobił Adam Małysz. Myślę, że Maciej Janowski ma tutaj troszkę prostsze zadanie, co by tu nie mówić. Raz, że jest przed własną publicznością, dwa, że zna ten tor jak własną kieszeń, a trzy, on na pewno będzie miał odkręconą prawą rękę na 100% nim wystartuje. To może teraz wszyscy zachęćcie Maćka wielkimi brawami! I wystrzeliwuje dosłownie z motocykla. Już była stuwa, stuwa była za linią, mam wrażenie. Zobaczymy zaraz wyniki. Wyniki mogą być dostępne po drugim biegu. Druga próba Adama Małysza. Myślę, że trzeba będzie wystartować z nieco wyższych obrotów w samochodzie takim jak ten, czyli przypomnę, jest to Volkswagen Polo GTI w specyfikacji R5, który normalnie mógłby rywalizować w WRC 2. Ważna jest procedura i teraz patrzymy na czas. Już nam umknął, za chwilę porównamy. Trzeba, myślę, ruszyć z nieco wyższych obrotów. I teraz zaczynamy już teraz. Poszedł Adam Małysz z wyższych obrotów. Procedura zapięta, myślę, że większa prędkość, koło 90, spokojnie kilkanaście kilometrów na godzinę więcej w wykonaniu Adama Małysza. I czekamy na odpowiedź Maćka Janowskiego. Panowie jeszcze rzucili sobie takie spojrzenie, może porozumiewawcze. Zobacz teraz, jak ja to zrobię. Zobacz, czy będę szybszy. O tym przekonamy się już za kilka chwil. Na szczęście pogoda nam się poprawiła, nawierzchnia nieco przesycha, co może premiować nieco samochody. Czeka tam już Maciej Janowski. Będzie odkręcona manetka na maksa, tak też się dzieje. Maszyna chce słodkiego dosłownie wystrzelić ponownie niemal stuwa. A ja teraz poproszę o duże, duże brawa. Adam Małysz, Maciej Janowski!
A my czekamy na rezultaty, bo te rezultaty będą najważniejsze. Zobaczymy, co pojawi się na telemetrii. Nie no, wyniki bardzo zbliżone. 4, 6, 3, 3, 4, 9, tylko 10 km wolniejszy Adam Małysz. Wydawałoby się, że tutaj będzie przepaść tak naprawdę. Jeszcze te wyniki możemy podtrzymać chwilę. Mamy 4, 6, 6, 4, 5, 0, 8 w pierwszym. Mimo większej prędkości w drugim czas jednak gorszy. Natomiast zdecydowanie o pół sekundy poprawił się Adam Małysz, ale on dokładnie to samo robił wczoraj. Tak jakby pierwszy przejazd był tym przejazdem, który ma na celu jakby takie przyzwyczajenie się, a na drugim już odkręcona, no nie manetka, tylko gaz na maksa wklepany w podłogę. I my przechodzimy do wywiadu.
No dobrze, proszę Państwa, mamy bohaterów ostatniej konkurencji: Maciej Janowski, Adam Małysz. Maciek, muszę powiedzieć Ci coś miłego. Rzadko mówię miłe rzeczy, ale Adama nie pokonał Sven Hannawald, nie pokonał Martin Schmitt ani Janne Ahonen. Musiał poczekać, aż pokona go Maciej Janowski. To musi być mega uczucie, co?
<laughs> To było dosyć zabawne, ale jesteśmy umówieni z Adamem, że dogrywka na mamucie w Harrachowie.
Maciej Janowski wygrywa, ale Adam, proszę Państwa, w drugim podejściu już był wyraźnie szybszy. Z 2-3 podejścia i by go strzelił Adam.
Trening czyni mistrza, jak się to mówi. Ja myślę, że trochę za bardzo stanąłem sobie od wewnętrznej, w drugiej już trochę bardziej przyczepności było. Ale cóż, no tutaj ciężko jest Maćka pokonać, jednak to jest jego ziemia.
Dobrze, powiedz, trochę tutaj popadało. Gdyby nie padało, byłoby ci łatwiej? Poszukajmy usprawiedliwień.
Oczywiście, na pewno, jakby nie padało, to bym wygrał. Nie no, żartuję. Ale myślę, że przede wszystkim jeździliśmy na próbach, nie padało i było trochę lepiej. Troszkę. Może nie aż tyle, ale troszkę lepiej. Ale tak jak mówię, no to jest ziemia Maćka i to on tutaj jest królem.
Na razie Maciek wszystko wygrywa, proszę Państwa, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Wielkie brawa!